Witam wszystkich w kolejnym odcinku Zagrajmy w Minecraft mojej serii, a ja jestem siedem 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 triple X X X. Pewnie zastanawiacie się, czemu te drzewa płoną, chociaż widzieliście z mojego domku? E, gdzieś on tutaj jest. Ale krowa samobójca, nie rób tego, nie. Ale dobra, zastanawiacie się pewnie, czemu to się pali. Dynia! Odkryłem to, bo tutaj jest lawa, a tutaj był węgiel. W dzisiejszym odcinku chciałem pokopać trochę, chociaż oczywiście to wytnę i wy zobaczycie, jeśli dojdę do czegoś większego. Na razie pójdę zebrać dynię. I będziemy nareszcie mogli być spokrewniaczeni z panem Papkinem, mistera Paniksa, którego serdecznie pozdrawiam. Tak szczerze myślałem, że dyni tutaj tak szybko nie znajdę, a tutaj tak od razu. Ach, dużo śniegu. Właśnie tego nie lubię. Ale tutaj też jest fajna miejscówka, ale dobra. Wracamy do naszego domku i pokażę, co się tam zmieniło. O, i jeszcze coś. Czasami możecie mieć tak strasznie ciemno tutaj, więc nie wiem, wystarczy tutaj położyć kamień i rozkopać coś w tym i już jest jasno, ale nie na tym się skupimy. Tylko właśnie teraz wam pokażę mój domek. Tak szczerze powiem wam, że dzisiaj mi się nie chciało nagrywać za bardzo, ale poświęcę się dla was i to zrobię. O. I właśnie tutaj. Wcześniej musieliśmy... O, jeszcze pozbiorę skórę. Pozbiorę, pozbieram. E, tutaj wcześniej musieliśmy wchodzić tam z drugiej strony góry, ale ja byłem od tego mądrzejszy i zrobiłem taki ogromny tunel z drabinami. Na razie to jest tak tylko zrobione, te dziury, bo musiałem patrzeć, gdzie jest jakby ląd, którego ogółem nie ma. I pokażę wam, jak zmieniłem nasz domek. Nie do poznania. Co jakby odwiedzili nas ci ludzie z T V N u i by nam coś kupowali. Teraz to chyba tutaj, nie, jeszcze jedno wyżej. I to tak, to tu. I patrzcie, tutaj zrobiłem tak. Ładnie wszystko oświetlone. To raczej płonące coś. I właśnie, mam, mam dla was takie pytanie, jeśli wiecie, skąd to się może brać, chociaż jestem na teraz na Peaceful i wcześniej byłem, widzicie, e, to jak zeszłem na dół, widziałem szkieleta, który się palił. I wtedy tamtego zombiaka. Na samym pierwszym odcinku, ale jak, jak coś, to piszcie w komentarzach. I pogłębiłem i zrobiłem taki jakby schowek. Patrzcie, co mamy. Dużo szkła, trochę, no <laughs> dużo. Mamy tego i później z tego chyba podłogę zrobię. Papkina właśnie odłożymy. Kurde, muszę iść jeszcze po drewno.
I jeszcze mam zamiar się przekopać, nie, nie przekopać, tylko jakiś most zrobić gdzieś stąd dotąd. I tutaj będzie taka moja druga kryjówka. O, tutaj nie wiem, co chciałem zrobić, a coś chciałem, ale teraz zapomniałem. O, i tutaj są moje drzewka. Śnieg. Ale jak zbiorę drewno, zobaczymy się znowu. No to zaraz wracam. Cześć. Witam was, jestem znowu. I właśnie teraz już zrobiłem pochodnie, których mogłoby być trochę więcej jeszcze, ale nie, więc tutaj za bardzo nie chcę sobie domku oszpecać i kopać w nim. I trochę jest to wysoko. A wiecie, jest tutaj pójdę w dół. <clears throat> Sorka, że to ciągle pochrypywanie. O, coś mnie gardło boli trochę. O, i kolejny węgiel. O, tutaj nie, tutaj będą się respić potwory. Pamiętajcie, nie róbcie nigdy rzeczy tam, gdzie jest ciemno, bo potwory się respią. Mm, tutaj nie. Tutaj. O, mam pomysł, tutaj będzie. <clears throat> Kurde. Tak szczerze... O, dużo węgla. A kiedyś tak szczerze to tutaj będę chciał wejść. A tutaj za dużo chyba nie ma. Chyba tam, no, tam nie ma nic praktycznie, bo tam jest wyjście już gdzieś indziej. Ale dobra, więc tutaj, gdzieś tutaj właśnie będzie nasza kopalnia. <sighs> Nie. Dobra. Mamy trochę piachu, więc możemy zaszaleć, że tak powiem. Okej, i tutaj będzie wejście. Ja na trzy wykopię i potem dopiero zacznę. Okej, i tutaj zaczynam. Raz, dwa, trzy, tak. <clears throat> Na razie będę kopać po prostu dwie kratki, ale potem to powiększę, nie martwcie się. <clears throat> Jakby coś wam nie pasowało, czy coś, że nagrywam, wy też to słyszeliście? Bo jeśli tak, to... Krowa. Jeśli tak, to gdzieś tutaj będzie Cave System? Ale dobra, jak, jeśli wam coś nie pasuje, że ja nagrywam coś poza wizją, bo, wy, bo byście chcieli, Żebym nagrywał wszystko na wizji, to po prostu piszcie w komentarzach, w komentarzach, ja to zmienię. Kurde, zapomniałem drabinek zrobić. A. Dobra, to się zobaczymy znowu za chwilę, kiedy zrobię drabinki. Siema.
Okej, jestem z powrotem i dorobiłem sobie na przykład kilof, trochę drabin. No, no to zaczynamy wtedy kopać. Kurde, źle zrobiłem, bo nie miałem wam pokazywać kopania. Ech. Dobra, nie wiem co zrobić, może wam tylko ten raz pokażę, bo niepotrzebnie wtedy włączałem. No dobra, niech będzie. I nie wiem, czy wam już mówiłem, żeby nie, żeby nie kopać perfidnie po co, ani perfidnie nad sobą, bo to się może źle skończyć, ale dobra, nie, nie będę wam tego pokazywać. Więc do zobaczenia, aż się do czegoś dokopię. Siema. Witam was znowu z tego powodu, że dokopałem się do węgla. Do węgla, że się nie mówili potem, że cheatuję, że jakby była duża żyła, że mam ogromną ilość węgla, więc to tylko było takie poinformowanie, więc zobaczymy się za krótką przerwę.